Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii M P G na moim kanale, czyli z waszej ulubionej serii, no nie ma co gadać. Yy, na samym początku, żeby już lecieć z tematem, proszę was, zostawcie łapeczkę w górze i subika, bo to mi bardzo pomaga, robi lepszy humor i w ogóle. Pewnie zastanawiacie się, już przechodząc dalej, dlaczego M F Dziejusia jest u mnie na podwórku. No powiem wam tak. Rozmawiałam z nim, dzwoniłam do niego i on dzisiaj wraca z trasy, także super, bo mam mu parę rzeczy do pokazania. Ale nie o to tylko chodzi. Pożyczyłam od niego M F-a, bo dzisiaj mamy grubą rzecz do roboty. Powiem wam tak, trafiła mi się giga okazja, a nie wiem czy John Deere bym sobie tak szybko może z tym nie poradziła, dlatego wzięłam większy ciągnik od niego z turem. Powiem wam tak, bele sto pięćdziesiąt, więc naprawdę ogromne bele. Zamówiłam, wiecie, do nowej obory, no potrzebujemy, kurczę, i siana, i słomy. Z kiszonką akurat damy radę, ja wam pokażę, zobaczcie, bo tutaj e, dla naszych krówek, które są tu na gospie, będziemy jeszcze używać, zostało, zobaczcie, kukurydzy tyle. Więc do paszowozu jakiegoś coś, bo paszowóz też planuję może kupić w najbliższym czasie. Jako taką mieszankę czy coś można używać, wiecie, tutaj kukurydzy, a tam póki co byśmy mogli używać siano kiszonki, więc ja bym tę belę najwyżej tam zawiozła. No i byśmy mogli mimo wszystko robić taką pełnowartościową paszę bez spiny, ale siano i słoma musiało być zakupione. I powiem wam tak, o, popatrzcie, jedzie transport, jedzie transport, dobra, to wyruszamy za nim i zobaczcie, udało mi się trafić taką ofertę. No i dobra, to teraz zgadujcie, ile dałam za belę słomy i ile za belę siana. Ale powiem wam tak, oferta była tak atrakcyjna, że powiedziałam, chłopie, dzwoń po ciężarówkę, ładuj cało, całego tira. Powiedziałam do niego tak, krótko powiedziałam. E, no i co prawda za transport tam musiałam trzysta złotych dopłacić, no bo to już taka, wiecie, niezależna firma. Ale kurde, ciągnikiem jak ja bym pojechała, to za trzysta złotych to ja bym w jedną stronę paliwa spaliła, człowieku z takim ładunkiem, a tutaj tirem zawiezie. No i dobra, mam nadzieję, że już zgada-, zgadywa-, zgadywaliście w komentarzach, więc już wam mówię. Bela słomy sześćdziesiąt złotych, typie. sześćdziesiąt złotych. Tymczasem rok temu to po sto pięćdziesiąt złotych od beli chodziło, a to dużą prasą robione, pasową, ze zmienną komorą. Człowieku, te bele są takie wielkie, zobacz, zresztą zaraz będziesz widział. A za siano, wiesz ile? dziewięćdziesiąt złotych za belę. Mówię, kurde, człowiek, ładuj to, bo to jakiś duży gospodarz, to wiecie, mu nie zależy. No ale ja się cieszę, tak? No kto by się nie cieszył, powiem wam tak. Dobra, czekajcie, tylko ja go poinstruuję tu.
Dzień dobry, witam.
Yy.
Dzień dobry.
Dobra, już wiem, czemu trzysta złotych tylko transport kosztował.
Yy, co, będziemy, będziemy będziemy będziemy?
Yy, dzień dobry, proszę pana. Yy, To nie od pana bele kupowałam, nie? Tylko pan transportuje.
Tak, ja przywożę.
Dobra.
Będziemy rozpakowywali?
Ja rozpakuję, proszę pana, bo po pana jakby gadce to mi się wydaje, że pan umiejętności nie ma.
Dobrze, dobrze.
Wie pan co?
Słucham.
Stanie, stanie pan tym tyrowcem, wie pan jak?
Jak, jak?
Wie pan co, pan stoi jak pan stoi. Podjedź pan tylko lekko do przodu, bo ja się boję, że... Dobra.
Dobrze, dobrze.
Lekko, tylko dobra, stój! Stój, stój, stój. Dobra, weź, odepnij pasy. Tylko ja tak myślę, co tu najpierw... Dobra, będę brała po kolei. Najpierw siano będę układała.
Tylko powoli, powoli, żeby mi się na szafy nie uszkodzić.
Nic nie będziemy uszkadzać, proszę pana, wszystko...
Bo przecież nie, nie traci się trafiali.
A proszę pana, bo to są ogromne bele, co nie? I ja myśli pan dam radę tym M F-em.
No trochę, trochę luza, trochę luza.
Ogromne, to sto pięćdziesiątki.
O skurwysyn, poszły.
Kurwa!
Pizdu.
Dobra, trudno. Nie no, M F se radzi fest z tym.
Powolutku, powolutku.
Wie pan, bo w tym M F-ie ja nie ogarniam tej skrzyni biegów. Ona tak, gaz się puszcza, a on jeszcze jedzie jakby. Wie pan, o co chodzi?
A, bo to pewnie jakieś tego, popsuci.
Nie, on raczej nie popsuty, on po prostu ma taką charakteryzację jazdy. Wie pan, a ja nie przyzwyczajona.
Bo nie wiem, taki złom to popsuci.
Ja mam u siebie John Deere i Fenda.
Taki złom to popsuci.
Nie, pan, nie gadaj pan tak, bo to ja od kolegi wzięłam.
O, tutaj Mak, to jest prawdziwa firma. To jest ciężarówka, to jest ciężarówka, a nie tam jakieś belce leci, skalnie, jakieś tam lasy.
A powie mi pan, a to jest pana ciężarówka, czy pan tu tylko pracownik?
Ja tylko pracownik. A co?
To czemu pan się podnieca z czyjąś ciężarówką?
Bo to moja. Ja nie jeżdżę.
No jak pan... Jak pan mówi, że to pan tylko pracownik, to jaka pana?
No pracownik, ale tylko ja nie jeżdżę. Bo to szef mi kupił.
No ale jak pana... Jak pana zwolnią, to inny przygłupek będzie jeździł.
A szef powiedział, że to moja.
Że co?
Szef powiedział, że to moja.
Ona taka twoja, jak pan mądry.
Stop, stop, stop. Powoli, po... dobrze, dobrze, dobrze. Cofa, cofa, cofa. Super, super. Jak pani ma na imię?
Janina, proszę pana.
Janina. Miło się poznać, Janina. Cześć.
No, mi też miło pana poznać, proszę pana.
Eee, a, a lubi, lubisz sosowe napisy?
Co, sos czosnkowy?
Sosowe napisy, czy lubisz?
Lubię, lubię. A ty?
Janina, weź sobie trochę sos czosnkowy. Mm, mm, jaka dobra ta pizza. Mm, dobra, bo ciepła.
Proszę pana, pan już mi da spokój, pan się do mnie nie odzywa, proszę pana.
Janina, a będziesz zabierać na pizzę? Mm, będziemy chodzić.
<laughs> Pan już się nie odzywa, proszę.
Janina, weź trochę sos czosnkowy na pizzy. Nie, ja nie lubię.
Janina, ty, a ty, ty zabierałeś inne dziewczyny na pizzę, byliśmy razem?
Proszę pana i...
Nie, nie każda lubiła.
<laughs>
Super, super, pani zdecyduje. Przepraszam, bo ja takie rozdwojenie jaźni i języka tam.
No słychać.
Super, super, po, powoli, powoli, bo się rozpieprzy. Dobrze idzie, dobrze robię.
Yy, proszę pana, a ogólnie czym pan się zajmuje? Pan tylko tak jakby... Yy, bele...
Ja jeżdżę, jeżdżę makiem.
A co pan transportuje ogólnie? Bo ja widzę, że to taka laweta.
A trochę tego, trochę tamtego.
Aha. Bo taka laweta, co maszyny też można raczej nią transportować, nie?
To wszystko.
I, i pan co się zajmuje, żeby po taniości jakby transportować rzeczy?
Wszystko tym. Znaczy, to tak. To zależy, bo, bo jak ja prywatnie przywezmę zlecenie i ukradnę szefowi ciężarówkę, no to trzeba po taniości. Ale jak to zlecenie przez firmę przechodzi, tak legalnie, to, to, to wtedy trochę drożej.
Aha, no. Dobrze, proszę pana, ale ja tu nagrywam. Jak coś, to pan mi te bele legalnie przetransportował. Normalnie, przez firmę, nie?
Znaczy, znaczy no, od, od, od szefa wziąłem tą ciężarówkę, i ukradłem i ten no.
Dobra, proszę pana, pan już, pan już nic nie mówi.
Czego?
Pan nic nie ukradł, wszystko legalnie, tak?
Znaczy, znaczy za, załatwiłem z roboty.
No tak, no w Polsce tak się mówi.
Tak.
<laughs> Się nie kradnie, tylko załatwia z roboty, no tak.
Dokładnie.
<laughs> Ojej, proszę pana, ja też tego M F-a zarobi-, y, załatwiłam z roboty.
Na plaży?
Nie no, żartuję, od kolegi pożyczyłam. A zobaczy pan, a jak się panu podoba moja nowa obora i w ogóle?
A czy pani oborowa?
No, moja.
A mogę zobaczyć w środku?
No, tylko tam nic pan nie popsuj. A wie pan, dzisiaj do mnie mój kolega przychodzi, ja jestem ciekawa jego reakcji, wie pan?
I jaka, jaka lobola.
Na to. Jaka?
Beautiful, lobola jaka duża.
Lobo... Jak? Co lowola?
Lo, lobola, duża lobola.
A, obora, dobra, przepraszam, ja nie zrozumiałam pana dobrze, wie pan.
Tak, tak, tak. Nie no, to lobola to jest du, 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 duża.
Wie pan tam tą belę przytrzymaj, bo ono się... O, dobra. O, szkur. Dobra, udało się. Czekaj, dwa, cztery, sześć, to idealnie.
Powolutku, powolutku. A ile tu będzie krów?
Ile krów? E, setka, planuję setkę.
Co będzie pili?
Co?
Co? Ja w pracy nie mogę pić.
Nie pili, proszę pana, setkę krów planuję, mówię.
A, że mlekówka taka.
Że sto krów, proszę pana.
Mm,
Sto krów.
O, o, okej.
No, tylko nie wiem, czy uda mi się, proszę pana, tyle naraz kupić, no.
A co tu na co? Na nisko podwoziwkę możemy załadować, już co to wejdzie.
Pan mi chce na nisko podwoziówkę krowy ładować?
A co to za problem? A bo to żywe czy zdechłe?
Żywe, proszę pana. Po co mi zdechłe krowy?
A to nie, to...
Gdzie mi zdechła krowa mleka da?
To nie. Kurde, to nie, to z żywych to trochę lipa. Bo jakby zdechle...
A to pan na nisko podwoziówkę tylko zdechłe ładujesz, tak?
Jakby, jakby zdechłe byli, to, to już my nieraz woziliśmy.
Proszę pana, do zdechłych krów od wozu to nie trzeba jakichś uprawnień mieć?
No trzeba prawo jazdy mieć na ciężarówkę i można jeździć.
No nie wiem, no. No bo to też tam jakoś... No nie, no dobra, no nie wiem, nie będę się wypowiadała, bo nie mam pojęcia.
No bo to co?
Czyli jakby w razie mi padła kiedy która sztuka, to może dzwonić po pana.
Przyje, przyjedziemy, odwieziemy.
Dobra.
Jeszcze na mięso przerobim.
No, co, na co już tam wy przerobita, to mnie to nie interesuje, proszę pana.
Znaczy nie mięso pani oddajemy.
Jak <laughs> mięso dla mnie oddajecie?
No mięso potem przywiozę.
Panie, daj pan spokój, gdzie ze zdechłej krowy mięso robić?
Bo ja sobie tylko kości zbieram. I potem makiety robię krów.
Ja rozumiem, nie wiem, karmę dla kotów czy coś, ale...
Jest, jest skóra, jest skóra mi potrzebna, żeby potem wypchać.
Aha.
Tak jak niektórzy mają w domu, nie wiem, łeb szczupaka, czy łeb sarny, czy tego łososia, łosia, to...
Ale ja panu powiem szczerze, że jak ja bym złopiła, złowiła kiedyś jakiegoś takiego szczupaka olimpijczyka, to też bym chciała mieć łeb szczupaka w domu.
No.
Pan by nie chciał?
Ja, ja, ja bym chyba nie chciał.
Czemu?
No to tak to nie wiem, nie mój styl trochę.
Że co?
Nie mój styl. Ch- chyba, żeby miałbym jakąś leśniczówkę, to wtedy tak. A tak do chałupy to nie.
<laughs> Leśniczówkę? Po co panu leśniczówka, żeby mieć łeb szczupaka? No nie wiem.
No taka leśniczówka to by pasowało taki łeb szczupaka i sarny na ścianie.
<laughs>
A tak do chałupy to nie, to nie.
No nie wiem, no. Panie, zobacz pan, że ten M F dźwiga normalnie cztery belki luzem.
Pani, a, a może pani zaraz sprzedać M F jakąś taki mocny? Ja bym odkupić chętnie.
Ja powiem panu szczerze, tak się z panem zagadałam i w ogóle i tego tak nie komentuję, ale jestem pod wrażeniem i to mocnym, nie?
Czy ja mógłbym odkupić takiego M F z pani?
Proszę pana, to nie jest mój M F. Sama jestem pod wrażeniem, jaki on jest silny.
A czy pani nie może sprzedać go?
Proszę pana, a czy pan może sprzedać swojego maka? Jak on nie jest pana?
Zabiera, zabiera pani pieniądze, aby byli i co?
No. Pan, ja mam wrażenie, że pan jesteś trochę tępawy.
Już. Tylko przyczepa zostaje.
Co przyczepa zostaje?
No przyczepę biorę, ale maka tu już odpiąłem, już może pani brać.
Panie, daj mi pan spokój.
No kwestia ile pieniędzy.
Panie, zero pieniędzy, bo mnie na to nie stać, to jest jedna rzecz. A po drugie, jest mi to niepotrzebne, proszę pana.
Taki mak to niedrogi. Niedrogi biznes. No ledwo zobacz, że pani taki mak.
Czy do pana dociera, panie ciemny,
A czy zobaczy, zobaczy pani jaką czapkę ma fajnie.
że ja tego nie potrzebuję?
No co, ja wiele rzeczy nie potrzebuję, a mam.
Na przykład?
Na przykład babę. Też jej Francji nie, też jej Francji nie potrzebuję, no ale mam.
A czemu pan... A czemu pan mówi, że baba niepotrzebna? Co?
A, a na co ta baba?
Panie, bez bady, bez baby to bieda w domu.
A czemu bieda?
Bieda!
A dlaczego?
A jeść uszykować trzeba samemu, ogarnąć wszystko samemu, zadbać o wszystko samemu, a nie! Bez baby bieda.
A co tam tu bieda tam? Ja w hotelu śpię.
Mówię panu. A, no to chyba, że no to jak pan, bo wiesz pan, bo pan jest biznesmen.
No tak, no przecież.
Kurde blade!
O kurczę dziś, ale pani rozpieprzyła belę. O spierdolona.
A niech mnie. Tak było ładnie. Dobra widzowie, ja już tu troszkę rozładowałam, żeby wam nie przedłużać.
Szkoda, szkoda, że tak szybko to wszystko zrobiliśmy.
Proszę pana, ja...
Bo ja, bo ja polubiłem panią troszeczkę.
Ja czułam, proszę pana, jakby to była wieczność w pana towarzystwie, wie pan?
No ale dobrze, dobrze, to... Dobrze.
Dobrze, dziękuję panu bardzo, naprawdę.
A czy a buziaka dostanę?
Nie, proszę pana, jedź pan do chałupy już swojej.
A, a może na pizzę pójdziemy i na sos słodkowy do pizzy?
Dobrze, proszę pana, będę do pana dzwoniła na pewno jeszcze. No, do widzenia, proszę pana.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Jezu Chryste, pozbyć się tego chłopa. To była jakaś dramaturgia, powiem wam szczerze. Oj, dobra, ważne, że już ogarnięte. Belek trochę mamy. Poczekajcie, ja policzę, ile tego wszystkiego wyszło. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia bel słomy i siana. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. A kurde, to dwadzieścia tego i dwadzieścia tego. To jeszcze raz. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, no. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Kurczę, po dwadzieścia bel wyszło. Czyli tak, za słomę dwadzieścia bel. Kurde, ile ja tam zapłaciłam? Nie pamiętam. Będę musiała zobaczyć. No ale w każdym razie, no sami widzieliście, że ceny były giga okazyjne. No, myślę, że się fajnie opłaciło nam. Eee, cieszę się, jestem bardzo zadowolona. Powiem wam, naprawdę jest super. I teraz, o właśnie, a może Dziejuś już wrócił do chałupy? Słuchajcie, podjedziemy po niego. Pokażemy mu to. Pokażemy mu to. Ciekawa jestem jego reakcji. Nie wiem, czy po Dziejusiu można się spodziewać zazdrości, jakiejś złości. Pewnie nie. Pewnie powie, że fajnie i w ogóle.
No nie wiem, czy, czy ten... Po co ja przekroczyłam? A, cholera, obciążnik mam opuszczony. Dobra, jedziemy. Ty! Zobacz, a on się szykuje chyba do mnie jechać. Bo my żeśmy się wcześniej zwaniali, że ja będę brała tego M F-a. Kurde, pojechał, tak to bym mu od razu zostawiła. Dobra. To zostawimy mu najwyżej tam i byśmy pojechali jego Mustangiem. Jasny gwint! Ty już! O, żeż cholera bita!
O, o, ała, ała, eee, eee, ała, jasny grom, co tu się stanęło się?
Stary, coś ty odpierdzielił! Byłaś! Ja pierdzielę. Ja myślałam... Człowieku, ledwo żeś przy... Ledwo żeś przyjechał z trasy, już żeś narobił ambarasu.
Opony zimne, mabrudziło, od krawężnika się.
Gdzie już? Dobra, wiesz co? Zostawmy tego Mustanga, tu później go podniesiemy. Zobaczymy, co tam w nim jest nie tak. Wsiadaj do M F-a, wsiadaj na ten. Przewietrzysz się, to ci lepiej będzie.
Ojejku, no taki ładny był.
Ja mam ci coś... Stary, mam ci coś do pokazania dzisiaj.
Co?
No... Jak byłeś w trasie...
Biegi zmieniaj, biegi zmieniaj.
Pamiętasz w zimie, jak robiliśmy przed zimą ten... Tamte pole, tą łąkę powiększaliśmy i w ogóle, no nie?
No.
No i tam stały takie samochody budowlane, pamiętasz?
No.
No to ja ci tak jakby nic tak nie opowiadałam, ale...
To odbudowałaś?
No tam coś właśnie się pobudowało, no.
Mam patrzeć czy nie?
Zamknij na razie oczy.
Dobra.
Podjadę bliżej i ci pozwolę otworzyć, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, poczekaj. Dobra, otwieraj.
Dobra, widzę mój ciągnik. Czy mogę się obrócić?
Do przodu, do przodu.
Ty, zasłania mi dach w ciągniku, wiesz?
To zejdź, chodź.
Jasny gwint, co ty zbudowałaś? Chałupę sobie, taką, taką wielką chałupę?
Człowieku, wi- jaką chałupę?
Z garażem takim dużym? Taka chałupa mała, taki garaż duży tutaj?
Czy ty gdzieś jesteś piźnięty? Przecież to jest obora.
Wow! Tyle miejsc parkingowych. I tu, żeby zobacz, nawet żeby rowery przypiąć, masz te takie te hycaki, żeby rowery. Ja P D...
Nie wiem, gdzie...
O, wo te.
Gdzie już?
Ty, można się napić wody? Ja pierdzielę, siwy dym. To co, ty jakieś będziesz tutaj zawody na B M X-ach robić?
Nie, mi... Mi ręce na tego człowieka opadają.